Narysuj mi, jak płynie Wisła.
Ma uskok gdzieś tu, z Kraków płynie, Warszawę, Poznań już nie płynie, jakoś gdzieś i kończy się w Szczecinie jakoś, tak.
Okej. I w którym kierunku płynie ta rzeka?
W stronę morza.
Czyli?
W tym kierunku.
Mhm. I gdzie by były Czechy? To zaznacz.
Cześć, z tej strony Adam Drzewicki i dzisiaj sprawdzimy, czy Polacy znają mapę Polski. Zapraszam również na nasz nowy kanał popularno-naukowy Big Brain. Link w opisie do odcinka o łodziach podwodnych oraz łodzi Titan. Zaczynamy odcinek!
A Gdańsk?
Gdańsk. No to gdzieś w tych...
Dobra, to skoro wiesz, że jest do góry nogami, to wróćmy tak.
Aha, <laughs> dobra.
Bo nie każdy się kapnął.
Tak?
Tak, dlatego...
Są tacy?
Co?
Są tacy?
Tak.
Co się nie kapnęli?
Tak, to zaznacz teraz Gdańsk, będzie łatwiej.
GD napisać, czy...
Może być. Jakaś kropka, która będzie to mówiła?
Gdzieś tu, gdzie konkretnie to... Gdy może być?
Ale wiesz, Gdańsk leży nad zatoką, trochę daleko go umieściłeś.
No Gdańsk będzie jakoś tutaj, na tej wysokości. Coś takiego. Gdy po prostu?
GDA, no. Jak tablica rejestracyjna. To teraz weź mi tu zaznacz Kraków.
On gdzieś był tutaj.
KRK napisz.
Tutaj.
To KRK napisz.
Dobra.
No przyznam ci, że twoje miasta mają bardzo duże obwody.
No.
Tutaj?
W tej okolicy na pewno dokładnie tutaj nie, ale...
Tutaj mniej więcej mi się wydaje.
Gdzie jest najwyższy punkt w Polsce?
A to są Rysy. 2499 metrów nad poziomem morza.
Tak jest.
No Giewont, tak?
Giewont. Chyba, to się wydaje, to był Giewont.
Nie Śnieżka.
I ile wynosi?
1600, więcej.
Tatry. Chyba góra. Góra Tatr.
To pasmo górskie?
1500, jak dobrze pamiętam, nad poziomem morza.
Dużo wyższe.
Jest, okej.
Narysuj mi, jak płynie Wisła.
Z tego regionu płynie sobie tędy, jakoś tu sobie zahacza. Płynie tędy, tędy i tędy.
Powiem szczerze, że nie wiem, czy to nie jest najlepsza z Wisły, jakie dostałem.
No i nie wiem, skąd się zaczyna, więc dam tak.
Mam nadzieję, że nie widzi tego mój nauczyciel z rozszerzonej geografii.
A jesteś na rozszerzonej geografii? Okej. No mniej więcej, nie musi być idealnie.
Tak sobie płynie gdzieś.
W którym kierunku? W tym czy w tym?
No w tym.
Ma uskok gdzieś tu, z Kraków płynie, Warszawę, Poznań już nie płynie, jakoś gdzieś i kończy się w Szczecinie jakoś, tak.
Okej. I w którym kierunku płynie ta rzeka?
W stronę morza.
Czyli?
W tym kierunku.
Mhm. A znasz taki zespół Wisła Kraków?
Tak, no kojarzę.
To bardzo ominęła ta Wisła ten Kraków.
Stąd tu.
To narysuj strzałkę.
To będzie na internecie?
Dobra.
Widzę, że Wisła zaczęła przepływać też przez Poznań. <laughs> Co to jest depresja?
Teren poniżej poziomu morza.
Tak jest.
Ciężka choroba w sumie.
Nie wiem, czy zauważyłeś, że gadamy od dłuższego czasu o geografii.
Tak. A, w ten sposób depresja. <laughs> Najniższy punkt położony w wodzie.
Depresja to jest wzniesienie.
Depresja, no to to jest stan jakby wysokości morza.
Choroba psychiczna.
Stan chronicznego smutku.
Choroba.
Tak, ale cały czas geografia.
Górka czy coś takiego, jakieś na...
Jakaś konkretna?
Na piasku, coś z piaskiem.
Górka na piasku.
No to górka na piasku, wydmy jak... Nie, to nie to samo.
No dobrze, jeszcze zostały nam dwa.
A to wiadomo, Niemcy.
Tutaj są Niemcy.
To napisz.
Dobra.
Powiedzmy, że Niemcy.
Okej. Trafiłaś. Zaskakująco trafiłaś.
Pisać Niemcy czy?
N i E wystarczy. Jeśli jedziesz do Mińska, to do jakiego kraju zmierzasz?
Do Białorusi.
Tak jest, jest to nawet stolica. Jeśli jedziesz do Mińska, to do jakiego kraju zmierzasz?
Polski.
Ja bym powiedział, że Litwa.
Inny sąsiad.
Ukraina. Łotwa.
Nie, jest w Polsce takie. Chyba w Mazowieckim też?
A to się nazywa Mińsk Mazowiecki.
A,
Tam był to jest koło Budapesztu? Nie.
No to jak do Mińska, no to Rosja.
Oby nie.
Nie wiem, czemu jakby z Czechami mi się jakoś kojarzy.
Wrocław, trudniejsze.
Wrocław. A Wrocław to, proszę pana, będzie gdzieś tu.
To napisz Wro.
Wrocław chyba gdzieś tu w tych rejonach będzie mniej więcej.
W, R, O.
Tu jest gdzieś Wrocław, po tej stronie.
To dajesz. Wro napisz. Gdzie są Mazury?
Mazury?
No.
Tak, takim kółkiem większym?
Tak, mniej więcej, no. Dobra, napisz Maz.
Tak, Maz.
A, Mazury to wiem. To tutaj.
A co, pływasz na żaglach?
Wiesz co, byliśmy rok temu właśnie ze znajomymi na Mazurach, bo tam jest...
Co to za kształt? Te Mazury są czym?
No tak.
Wodorostami?
To coś takiego było?
Tu?
Czechy.
Mhm.
Tutaj są Czechy?
To dawaj. To zaznacz. Co jeszcze znajdziesz tutaj? Tutaj?
No to tu będzie Słowacja w takim razie.
Szczecin?
Szczecin to gdzieś tu.
No, szy napisz.
Gdzieś tutaj.
To napisz szy.
Szczecin gdzieś obok Olsztyna jest.
No to dawaj.
Bo często spotykam ludzi ze Szczecina. Gdzieś tutaj.
Tutaj chyba z tego co pamiętam, coś takiego.
Co to jest wieprz pisany z wielkiej litery?
Wieprz to też rzeka jest.
Pięknie.
Góra, szczyt góry.
Nie, nie.
Jakiś teren taki.
Jak to wygląda taki teren?
Taki suchy bym powiedział.
Świnia.
Przypominam, że dalej geografia.
Rodzaj mięsa.
Zwierzę.
Z wielkiej litery pisane.
Wydaje mi się, że mięso, no nie.
No ale co z wielkiej byśmy wtedy pisali jak mięso?
No nie, no.
To zrób daj mi jeszcze Odrę.
No to tak mniej więcej zahacza tędy, płynie tędy i gdzieś tutaj przy granicy sobie.
Naprawdę? Chyba byłeś najlepszy w rzekach.
Gdzieś tutaj dam tak. Nie
I kończy się w tym miejscu? Wpływa w środek Niemiec, koniec?
Dobra, niech będzie tak.
Parę miesięcy temu była taka wielka afera, że w Odrze była masa martwych ryb.
Mhm.
I Polacy przerzucali się winą z Niemcami. To jest podpowiedź.
Mhm. Gdzieś jakoś stąd przez Poznań płynie, mi się wydaje, tak. Wrocław i Poznań jakoś tak?
I co dalej?
Tu ma uskok Tak, mi się wydaje.
Przebija się przez Wisłę. Spoko. Czy pamiętasz, jak w ogóle ostatnio było to, że ten problem z Odrą, co była taka zanieczyszczona i Polacy zrzucali winę na Niemców, ale później się okazało, że to jednak my zanieczyściliśmy?
No coś
To jak oni mogliby nam zanieczyścić w tym przypadku? Przewozili samolotami jakieś tam toksyny?
Z Niemcami nigdy nie wiadomo. Nie, żartuję.
Coś takiego bym powiedział.
Na granicy zapłynie Odra, nie?
No. Przez środek Polski nigdzie nie przepływa.
Nie. Odra to nie.
Co to jest tutaj za sąsiad?
Słowacja tu jest.
I tak jest.
No chyba Czechy.
To wpisz.
Obstawiam Czechy.
To pisz.
Jezus, czekaj. Tak? Nie, Austria? Nie, no nie, chyba.
Czechy, Czechy, to są Czechy, Czechy.
To Pisz. Dobra. Jak się mówi prawidłowo? Lubuskie czy lubelskie?
To są dwa województwa.
Tak jest.
Mi się wydaje, że lubuskie.
Lubelskie.
Lubelskie, tak?
Mhm.
Lubuskie.
Lubuskie.
Czemu?
No nie wiem, strzeliłem.
Lubelskie. Nie, lubuskie.
No się zdecyduj. <laughs> Nie wiesz.
Lubelskie.
Jak się mówi? Jak słyszałeś?
Nie no, lubelskie.
Lubelskie to też było województwo, ale już nie jest.
Zaznacz mi tutaj Warszawę.
Gdzieś tutaj.
I WAW napisz.
A to jest mapa Polski, tak?
No.
No to na Warszawę będzie jakoś tutaj w centrum raczej.
Dobra.
Wydaje mi się, że jakoś tu.
Gdzieś na środku, nie?
To napisz WAW.
Tutaj.
WAW napisz. Tu.
Tu mam Białoruś.
Ładnie.
Trochę nie wiem w sumie, ale strzeliłbym na Litwę.
To wpisuj.
Tu jest Białoruś.
To dawaj.
Zaznacz Ukraina.
To gdzieś Białoruś raczej po tej stronie będzie chyba.
To
Litwa.
Mhm.
Bo tu Litwa. O kurna mać. Dobra, piszę tu Litwa.
Ukraina, nie?
Co ja robię? Nie, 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 nie. Dobra, chwila. Piszę tak, jak było.
Mhm. W którym z tych krajów znajduje się Czarnobyl?
W Ukrainie.
Lubisz w ogóle wiedzę? Bo tutaj z mapą sobie świetnie poradziłeś.
Znaczy, tak trochę się interesowałem geografią, ale tak.
Okej, bo gdybyś chciał usłyszeć więcej o Czarnobylu, to mamy nowy program Big Brain, w którym opowiadamy o różnych fajnych rzeczach i jedną z nich jest właśnie odcinek o Czarnobylu, więc zapraszam Ciebie i widzów do obejrzenia.
no, Oczywiście, zajrzę.
Czym jest Bug?
Rzeka.
Jak się zapisuje tę rzekę?
B, U zwykłe G.
Pięknie. I jaka jest litera na końcu?
Mała. Na końcu...
Która, jaka jest litera?
A, D.
Ludzie to mylą z innymi rzeczami.
Okej. Mi się wydaje, że D.
B, U otwarte, K.
U zamknięte G?
W geografii to była jakaś roślina?
Bóg przez jakie? Jak to się pisze? Błąd? Nie.
Bóg jest rośliną, którą się je.
Bóg. No to teraz zróbmy jeszcze Zakopane.
Zako.
Zak.
Albo na tej wysokości, albo na tej. Gdzie to? Dobra, no strzelę, że tu.
Gdzieś tutaj?
No to dawaj.
Dobra.
Które polskie województwo graniczy z Węgrami?
Żadne.
Tak jest, żadne granice.
To będzie południowy zachód chyba.
Na dole jakieś, tam w dolnym...
Strzelisz w któreś?
Albo z prawej, albo w dolnych częściach.
Z Węgrami. Małopolskie?
Tutaj?
Tu jest Litwa.
Dobra, wpisuję Rosja, to jest głupota totalna.
Tu jest Słowacja.
To napisz.
Dobra.
No dobra, my tu.
Dobra. Z jakimi państwami graniczy województwo zachodniopomorskie?
Zachodniopomorskie, no to z Niemcami i to tyle.
Tak.
Tylko z morzem. Albo z Niemcami, ale nie wiem.
Z jednym i z drugim.
Zachodniopomorskie.
No.
To no nie, zachodnio... No Białorusia.
Kujawsko-pomorskie i pomorskie. Nie,
Nie, z jakimi krajami?
A krajami? Krajami. Żadnymi krajami.
Poznań?
Poznań damy tak mniej więcej gdzieś tu.
Mhm. Nieźle sobie radzisz, powiem szczerze.
Przejeżdżałem przez Poznań, to mi się wydaje gdzieś tutaj po środku, gdzieś tutaj powinien być Poznań.
Dobra.
I PO.
A tu?
Tu będzie Rosja.
Super.
Obwód Kaliningradzki.
Kiedyś Królewiec.
Tak.
Mhm.
Tu jest skrawek Rosji, tu ma taki skrawek Rosja.
To Zapisz. Dobra.
Mapy warto znać, szczególnie mapę Polski, a tu Was zapraszam serdecznie na odcinek o łodziach podwodnych oraz łodzi Titan, co się wydarzyło na naszym nowym kanale Big Brain. A my się widzimy na MaturaToBzdura co wtorek o 16:00.